Radio Plus. Sedno sprawy.
A gościem programu Sedno Sprawy jest Michał Wypij, poseł Porozumienia, wiceszef klubu Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry, panie pośle, witam.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Zacznę od cytatu z wicepremier Jadwigi Emilewicz, pana partyjnej koleżanki. Chcielibyśmy stosunkowo szybko opracować regulację akcyzową, która sprawi, że samochodów używanych po prostu nie będzie się opłacało do Polski sprowadzać. Tak pani wicepremier wczoraj powiedziała. No ja jakoś przyznam, panie pośle, że na to nie wpadłem, ale faktycznie świetny pomysł. No zamiast używany samochód za 30 tysięcy kupować, to lepiej nowy, elektryczny za 150, tylko jeszcze ta różnica 120 tysięcy na tym przykładzie nie zawsze może być łatwa dla każdego obywatela, żeby gdzieś znaleźć te środki. Faktycznie podniesiecie, powinien rząd podnieść akcyzę na samochody używane, żeby ich sprowadzanie nie było opłacalne?
Czy pan redaktor ma rację, no musimy też trzeźwo stąpać, twardo stąpać po ziemi i oceniać rzeczywistość taką, jaką jest. Pewnym marzeniem oczywiście byłoby to, żeby nas wszystkich było stać na nowoczesne samochody, które byłyby niskoemisyjne czy zeroemisyjne i miałyby zerowy wpływ, przynajmniej ten szkodliwy dla środowiska. Ale dzisiaj nie ma takich możliwości, więc spekulacja tego typu jest też zaskakująca dla nas. Tym bardziej, że pani minister, mówiąc my, to miała na myśli albo rząd, albo Ministerstwo Rozwoju. Trudno jest nam to komentować, tym bardziej, że to jest spekulacja, nie ma żadnego projektu, nie widzieliśmy żadnych założeń. Nie wiemy nic więcej poza tym cytatem, który pan redaktor przywołał.
Jasne, ale to trzeba twardo stąpać po ziemi. Mamy to rozumieć tak, że zdaniem pana posła twardo po ziemi nie stąpa wicepremier Jadwiga Emilewicz?
Nie, nie, ja rozumiem, że mówi o pewnej perspektywie czasowej. To jest ogromna szansa dla Polski rozwojowa, elektromobilność, czy jakkolwiek silniki wodorowe, to jest ogromna szansa dla Polski i robimy w tej kwestii postępy, no ale
Tam jest słowo szybko. Chcielibyśmy szybko opracować regulację akcyzową, żeby nie opłacało się sprowadzać używanych samochodów.
jesteśmy na etapie wdrażania dopiero to pewnych prototypów, także jeszcze naprawdę ta perspektywa czasowa jest duża. Trudno mi teraz komentować, co miała na myśli pani minister, mówiąc szybko. Nie sądzę, żeby to się wydarzyło w najbliższym czasie. Nie sądzę, żeby to się wydarzyło w tej kadencji, także trudno mi jest w tym momencie spekulować, zwłaszcza, że to jest wypowiedź.
To już tak kończąc ten wątek, panie pośle, powinna być podniesiona akcyza, żeby nie opłacało się sprowadzanie samochodów używanych, czy nie?
Dzisiaj nie ma takiego tematu.
No nie no. Jest temat. Powiedziała o tym wicepremier Jadwiga Emilewicz. Temat jest. To nie powiedziałem tego ja, ani nie powiedział tego radny w małym miasteczku, tylko powiedziała to wicepremier, minister rozwoju.
Dokładnie, to mówiąc wprost, dokładnie z tych samych powodów, o których mówił pan redaktor na samym początku, nie ma dzisiaj takiej możliwości, nie powinna być podniesiona akcyza.
Okej, panie pośle, wraca do Sejmu temat nowelizacji ustawy covidowej, no i przepis kontrowersyjny bardzo, znoszący odpowiedzialność urzędników za naruszenie obowiązków służbowych lub za naruszenie przepisów w celu przeciwdziałania epidemii. Czy Porozumienie tę zmianę poprze, tę nowelizację?
Mieliśmy bardzo ożywioną dyskusję w tym temacie. Pamiętam atmosferę tamtych dni, bo mieliśmy z jednej strony dyskusję o terminie wyborów. Myślę, że nasze zdanie państwo pamiętacie, ale mieliśmy także, musieliśmy podejmować pewne decyzje nasi ministrowie czy osoby, które współpracowały w rządzie, czy zespołach doradczych, czy zespołach kryzysowych, czy te nasi eksperci medyczni. I pamiętam, że wtedy jeden z doświadczonych ministrów powiedział, że musimy myśleć, jakbyśmy byli na wojnie, musimy podejmować decyzje odważne, nie możemy mieć wątpliwości, bo walczymy o ludzkie życie, walczymy o ludzkie zdrowie. A na wojnie czasem podejmuje się decyzje ryzykowne i po to są służby specjalne, żeby stosować odpowiednie instrumenty i żeby tworzyć pewien parasol ochronny także dla tych decyzji. Mam na myśli tutaj chociażby agencję wywiadu, jeżeli prowadzimy transakcje międzynarodowe, czy chociażby wszelkie służby kontrwywiadowcze. Dlatego my poprzemy to rozwiązanie, że w kontekście walki o życie i zdrowie Polaków powinniśmy używać wszelkich narzędzi, zwłaszcza, i to jest chyba także kluczowe i padało w tej dyskusji, że jesteśmy przed drugą falą epidemii. Także nikt nie może mieć wątpliwości, żaden urzędnik, że w tej wojnie o życie i zdrowie Polaków musi dysponować wszelkimi narzędziami i tak rozumiem tę regulację i dlatego tę regulację w ten sposób jesteśmy w stanie poprzeć.
Ale zaraz, zaraz, panie pośle, jak pan wyjdzie z tego studia, to pan zobaczy wojnę o życie i zdrowie Polaków. To jest wojna o życie i zdrowie Polaków. Urzędnicy mają nie odpowiadać za swoje błędy, za naruszanie prawa. Polska wygląda jak w stanie wojny. Może przez chwilę faktycznie wyglądała. No, w panice potrzebnej, czy może raczej nie, jak widać teraz byliśmy wszyscy, ale z jakiej okazji mają nie odpowiadać urzędnicy za naruszenie obowiązujących obowiązków służbowych lub przepisów? No to jest masa odcinków takich, no nie wiem, policjanci chociażby, tak? Bywają takie sytuacje, kiedy faktycznie mogą powiedzieć, że są na wojnie z przestępczością, ale obowiązują ich przepisy i obowiązki służbowe.
To jest jasne. Tylko najgorsze, co może być dla polityka, to...
To nie jest poziom urzędnika, który zamawia maseczki czy cokolwiek innego.
Dobrze, tylko to, co może być najgorsze dla polityka, to albo słaba pamięć, albo brak wyobraźni. Ja pamiętam bardzo doskonale atmosferę tamtych dni, walkę o sprzęt na całym świecie, gdy większe kraje wykorzystywały swoje środki nacisku, by przejmować transporty tych mniejszych krajów. I to nie jest żart, to walka trwa naprawdę. I dzisiaj zapominamy, bo w międzyczasie mieliśmy sezon urlopowy, jest ładna pogoda, ale jesteśmy w przededniu prawdopodobnie kolejnej fali koronawirusa, której boją się kraje zachodnie, boją się te kraje, które doświadczyły bardzo brutalnie, czym może być koronawirus. Znam osobiście przykłady osób, które lekceważyły to zagrożenie, a w swojej rodzinie no, straciły swoich najbliższych. Także nie wolno tego lekceważyć, bo zagrożenie jest realne i ono może do nas wrócić. I teraz, panie redaktorze, proszę, w życie
Jasne, jest realne, nie wolno tego lekceważyć, ale jak to się ma do urzędników, którzy nie będą musieli przestrzegać obowiązujących, nie spotka ich odpowiedzialność za to, jeżeli nie złamią przepisy?
to nie jest napisane wprost przede wszystkim, że można łamać przepisy. Znaczy są pewne regulacje, których trzeba dotrzymywać. Są także, działają służby specjalne, które mają także dochowywać swojej staranności. I wiem, że nawet przy różnych pracach nad prototypami różnych rozwiązań, na przykład używanie takiego urządzenia, które miało respirator podzielić na ewentualnie dwóch chorych, już tam funkcjonowały nasze służby i patrzyły dokładnie wszystkim na ręce i my tego potrzebujemy. Ale w przededniu drugiej fali koronawirusa naprawdę bardzo poważnie na temat rozmawialiśmy, odpowiedzialnie w kontekście odpowiedzialności za państwo i zdrowie.
Ale panie pośle, ale to się już pół roku do tego wszystkiego można przygotowywać.
Ale proszę,
To trzeba stworzyć przepisy takie, które pozwolą, które uproszczą różne procedury i pozwolą sprawnie działać, a nie przepisy, które pozwalają urzędnikom obchodzić istniejące procedury.
proszę mi pozwolić dokończyć. Nikt nie daje takiej możliwości urzędnikom nadużywania prawa. To są zupełnie dwie różne rzeczy i tego w tej ustawie de facto nie ma. Tam jest kwestia możliwości podejmowania decyzji szybkich, bo bardzo ważna była podejmowanie szybkich decyzji. Nie zderzyliśmy się z bardzo brutalną pierwszą falą koronawirusa, bo rząd podjął szybkie decyzje.
No, które nie są w zgodzie z przepisami, czyli tak.
To były różne, różne decyzje. Chociażby lot do domu, czyli gdzie mieliśmy pełną kontrolę nad Polakami, którzy wracali z zagranicy.
Cały świat to robił, panie pośle, to nie robiła tego Polska, nie byliśmy w jakiejś awangardzie.
Ale nie cały świat, nieprawda, cały świat nie miał takich możliwości albo nie chciał wykorzystywać tych możliwości. Jednak kraje zachodnie, takie jak Francja czy Hiszpania, zapłaciły bardzo wysoką cenę za zlekceważenie tego zagrożenia.
Nie, teraz mówiłem o locie do domu, że to się działo, my się raczej podpięliśmy pod europejską procedurę, po prostu pod unijną, prawda?
My do tego zagrożenia... Nie no, przepraszam bardzo.
To nie jest tak, że...
Mieliśmy przede wszystkim krajowego przewoźnika. No, nasi poprzednicy chcieli sprywatyzować tego krajowego przewoźnika. Gdybyśmy nie mieli tego narzędzia w rękach, nie moglibyśmy zrealizować tego programu. No takie są realia. Musimy pamiętać, co było, mieć świadomość tego, co może być przed nami. Ja powiem szczerze, wolałbym mieć świadomość tego, że odpowiedzialny minister czy urzędnicy czują, że mogą podejmować odważne decyzje w momencie, kiedy zaatakuje nas druga fala, która może się połączyć z falą grypy i to będzie prawdziwe zagrożenie i wtedy realnie będziemy na froncie walki o życie i zdrowie Polaków. A ja jestem zdania
Ja wolałbym, żeby urzędnicy ograniczali swoje działania obowiązującymi przepisami.
tym,
Jednak czułbym się bezpieczniej, panie pośle, a nie, że ktoś by mi tłumaczył, że dla mojego dobra ktoś złamał prawo.
szanowni Państwo, w tym artykule nie ma napisane, że ktoś może nadużywać prawa, czy może łamać prawo. Mówimy tu bardzo wyraźnie.
Nie poniesie za to odpowiedzialności.
Mówimy bardzo wyraźnie o bardzo specyficznej sytuacji związanej z koronawirusem, z epidemią i z sytuacjami, które mogą wymagać natychmiastowych decyzji i mogą być trudne. Chodzi o to, żeby żaden urzędnik, w których rękach może być decyzja o czyimś życiu i zdrowiu Polaków, nie miał wątpliwości, że że może podjąć odważną decyzję i że ktoś będzie go za to ścigał, bo na szali mamy ludzkie życie i nie powinniśmy tego lekceważyć.
Czyli Porozumienie popiera te przepisy, to nie ma żadnych.
Były kraje, które to zlekceważyły i bardzo drogą i surową i wielką cenę za to zapłaciły. My nie chcemy tych doświadczeń ponowić. Chcemy być przygotowani na drugą falę koronawirusa, która może być dużo trudniejsza, co nie zwalnia urzędników z odpowiedzialności. Tam nie ma w tym projekcie tego przepisu. On jest tak czasem odbierany, czy widzę, że opozycja próbuje to w ten sposób państwu przedstawić, ale to nie jest prawda. Mamy funkcjonujące służby specjalne, które odpowiadają za ten cały parasol ochronny dla tych wszystkich, którzy muszą podejmować te trudne decyzje.
To na koniec przyjemny dla Porozumienia temat, którym resortem pokieruje Jarosław Gowin, były i przyszły, jak rozumiem, wicepremier też, prawda?
Osobiście, zresztą nieraz, także no, tak mi się wydaje, na państwa antenie mówiłem o tym, że życzymy sobie, żeby pan premier Jarosław Gowin wrócił do rządu, bo w trudnym momencie kryzysu państwowego, czy w przededniu kryzysu państwowego, no, zachował zimną krew i trzeźwy osąd sytuacji, zresztą zwłaszcza po ostatnim wyroku w USA widzimy, że byliśmy na krawędzi poważnego kryzysu politycznego.
Trochę naprowadzę pana posła. Resortem rozwoju pewnie pokieruje, ale jak bardzo on będzie powiększony, ten resort rozwoju?
To już musimy poczekać na ostateczne ustalenia i o tym oczywiście poinformują liderzy Zjednoczonej Prawicy. Negocjacje trwają. My osobiście liczymy na to, że skończą się jak najszybciej, bo jesteśmy w tym trudnym momencie, czy jesteśmy właśnie w
To koalicjantów poganiał wczoraj wicemarszałek Terlecki.
przededniu, no przyznam się, że to jesteśmy o tyle zaskoczeni, że my od samego początku mówiliśmy jako Porozumienie, że oczekujemy bardzo precyzyjnych, przygotowanych i szybkich decyzji w kontekście tych rozmów negocjacyjnych, przygotowania rządu tego, żeby zajął się tym, co jest najważniejsze. A najważniejsze jest walka o życie i zdrowie Polaków z jednej strony, no i ewentualnie z efektami kryzysu gospodarczego, który także puka do Europy, puka do całego świata. Musimy być przygotowani, musimy mieć sprawny rząd, nie ma czasu na kłótnie o stołki, także my stoimy na stanowisku, że skończymy tę rozmowę jak najszybciej.
No ta kłótnia o stołki już ponad 2 tygodnie trwa. Zobaczymy jeszcze, ile potrwa. Bardzo dziękuję za tę rozmowę. Michał Wypij, poseł Porozumienia, wiceszef klubu Prawa i Sprawiedliwości.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję bardzo za to spotkanie. Na sedno sprawy kolejne zapraszam już jutro.
Radio Plus. Sedno sprawy.
A za chwilę w studiu pojawi się już Kamila Biedrzycka, żeby poprowadzić super raport.